Witam i w dzisiejszym materiale opowiem o strukturze produkcji. Każda produkcja ma pewną strukturę i różni się ona efektywnością i rozbudowaniem w zależności od rozwoju gospodarki. Im bardziej rozwinięta jest gospodarka, tym bardziej rozbudowana jest struktura produkcji. Tak więc Robinson Crusoe nie będzie miał tak rozbudowanej struktury produkcji jak dzisiejszy przedsiębiorca. A to z tego względu, że dzisiejsi przedsiębiorcy mają do dyspozycji cały kapitał zgromadzony przez cywilizację na przestrzeni wieków, więc no, oni mogą sobie pozwolić na posiadanie dóbr kapitałowych i szeroką strukturę produkcji. Żeby Robinson Crusoe mógł coś takiego zrobić, musi dokonać inwestycji. No, ale zanim dokona inwestycji, musi dokonać oszczędności. Jeżeli coś zaoszczędzi, to wtedy może zainwestować swój czas i swoją energię w produkcję pewnych dóbr kapitałowych, bo początkowo on żadnymi dobrami kapitałowymi nie dysponuje. Tak więc jeżeli chodzi o jego produkcję, to on ma do dyspozycji tylko dwa czynniki, czyli ziemię i pracę. I za pomocą tego, co daje mu ziemia oraz swojej pracy, może zbudować dobra kapitałowe i w ten sposób ma już wszystkie trzy czynniki biorące udział w produkcji, czyli ziemię, pracę i dobra kapitałowe. Więc na pierwszym etapie produkcji oczywiście produkuje dobra kapitałowe, a później te dobra kapitałowe pomagają mu w produkcji albo kolejnego dobra kapitałowego, które pomoże w produkcji dobra konsumpcyjnego, albo bezpośrednio do produkcji dobra konsumpcyjnego. I oczywiście im bardziej jest rozbudowana mm, struktura, czyli im więcej mamy etapów produkcji, tym na ogół efektywniejsza jest produkcja. Tak więc dzisiejsi przedsiębiorcy mają do dyspozycji bardzo wiele etapów produkcji. Czasami wszystkie dobra kapitałowe należą do nich, więc wtedy opłacają tylko właścicieli czynników pracy i ziemi, lub też opłacają wszystkie trzy czynniki, czyli czynniki pracy, ziemi i dobra kapitałowe. Ceny tych czynników są oczywiście wyznaczane przez finalną cenę produktu przeznaczonego na sprzedaż, czyli dobra konsumpcyjnego. I Tutaj przedsiębiorca oczywiście może ponieść stratę, ponieważ może za bardzo opłacić czynniki produkcji, ponieważ on oczywiście nie wie do końca, jaki będzie popyt na dobro, które on produkuje, więc nie ma pewności, ile, za ile sprzeda ten produkt. Więc możliwe, że przepłaci za cenę czynników produkcji i jeżeli tak się stanie, no to wtedy poniesie stratę. I wtedy ceny tych czynników produkcji będą musiały spaść lub będą przeznaczone do produkcji innego, droższego dobra. Wtedy będą mogły zachować po prostu swoją aktualną cenę. Jeżeli zaś przedsiębiorca zapłaci za nie mniej, niż by to było wymagane, to wtedy zarobi. Uzyska zysk i wówczas konkurencja zauważy, że można po prostu na tym zarobić i podbije cenę czynników produkcji. Lub też sami właściciele czynników produkcji zauważą, że przedsiębiorca jest w stanie za, zapłacić im nawet więcej za ten produkt i w ten sposób suma cen wszystkich czynników wchodzących w skład produkcji będzie równa cenie sprzedaży. Oczywiście wyłączając dyskonto w postaci stopy procentowej, które trafia do przedsiębiorcy. A trafia ono do niego z tej racji, że on wyrzeka się gratyfikacji teraz, na rzecz gratyfikacji później. A jak wiemy z prawa preferencji czasowej, cenimy dobra teraźniejsze bardziej niż przyszłe. I dlatego, że przedsiębiorca wyrzeka się dóbr aktualnych, aktualnej zapłaty, zaś hmm, właściciele czynników produkcji otrzymują je natychmiast, to właśnie dlatego, że przedsiębiorca odracza swoją konsumpcję, on otrzymuje zapłatę w postaci tego dyskonta. Jeżeli przedsiębiorca chce jeszcze bardziej zwiększyć efektywność, oczywiście będzie poszerzał strukturę produkcji, będzie do tego oczywiście potrzebował oszczędności, bo inwestycja zawsze potrzebuje oszczędności. I te oszczędności może zgromadzić sam, bądź też może od kogoś pożyczyć, zwykle od banku. I banki często pożyczają oszczędności, których nie ma, i później mamy problem w postaci kryzysu. Ale o tym opowiem w kolejnym odcinku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.